Zadanie 3.1, strona 81. Który z poniższych grafów jest grafem funkcji odwzorowującej zbiór X, zbiór Y? Odpowiedź uzasadnij. W przypadku funkcji podaj jej dziedzinę i zbiór wartości. Co to jest takiego funkcja? Funkcja to jest takie odwzorowanie, które każdemu elementowi ze zbioru X przyporządkowuje dokładnie jeden element ze zbioru Y. Tylko jeden, nie może przyporządkowywać więcej. No to przejdźmy do podpunktu A. Zobaczmy, co tu mamy. W zbiorze X mamy elementy A, B, C i D. W zbiorze Y mamy kwadrat, trójkąt i kółko. I popatrzmy. Elementowi A przyporządkowany jest kwadrat, czyli jeden element. Elementowi B przyporządkowany jest trójkąt. Elementowi C natomiast nie jest przyporządkowany żaden element. Więc w tym przykładzie ten graf funkcją nie jest. To nie jest funkcja. Okay. No to przejdźmy do przykładu B. W zbiorze X mamy elementy 1, 3 i 5 i elementowi 1 przyporządkowany jest dokładnie jeden element, jest to A. Trójce przyporządkowany jest jeden element, jest to A. Piątce przyporządkowany jest dokładnie jeden element i to też jest A. Więc ten nasz graf jest funkcją. To jest funkcja. Więc musimy jeszcze zgodnie z poleceniem wyznaczyć dziedzinę i zbiór wartości. Dziedzina to są wszystkie elementy, które należą do zbioru X. Dziedzinę oznaczamy literą D z małą literą F u dołu. I nasza dziedzina jest zbiorem, w którym znajduje się jedynka, trójka i piątka. Zbiór wartości natomiast to są te elementy ze zbioru Y, które są przyporządkowane do jakiegokolwiek elementu ze zbioru X. W tym wypadku znajduje się tu tylko jeden element, który jest przyporządkowany pozostałym elementem ze zbioru X i jest to A. Zbiór wartości oznaczamy dużą literą Z z małym indeksem W u dołu. Więc w naszym przykładzie zbiór wartości jest jednoelementowy i składa się z elementu A. Przechodzimy do przykładu C. Zobaczmy, co tutaj się dzieje.
Elementowi A przyporządkowany jest element 1 ze zbioru Y, ale zauważmy, że A przyporządkowana jest też dwójka ze zbioru Y. Więc to nie jest funkcja, ponieważ jednemu elementowi A przyporządkowane są dwa elementy ze zbioru Y, jedynka i dwójka. No i przechodzimy do przykładu ostatniego. Popatrzmy. W zbiorze X mamy gwiazdkę, serducho i kwiatka. Gwiazdce przyporządkowany jest element A. Serducho ma przyporządkowane D, a kwiatek ma przyporządkowane B. Czyli każdy element z X coś ma przyporządkowane i ma dokładnie jeden element. Więc w przykładzie D nasz graf przedstawia funkcję. To jest funkcja. To jest funkcja, więc wyznaczamy dziedzinę funkcji. Pamiętamy, duża litera D z indeksem F u dołu, to się równa i to będzie zbiór. I co w tym zbiorze mamy? Mamy tu gwiazdkę, mamy serducho i mamy kwiatucha. A zbiór wartości, czyli duże Z z indeksem W u dołu, to jest zbiór tych elementów, które są przyporządkowane tym z pierwszego zbioru. Czyli tutaj mamy strzałka idzie do A, strzałka idzie do B, strzałka idzie do D. Dziękuję za uwagę.